Cześć kochani, z tej strony Kasia Chylewska. Przygotowałam dla Was dzisiaj kurs na wielkanocne zawieszki w kształcie jajeczek, które mogą być dekoracją do mieszkania albo ozdobą torebek z wielkanocnymi słodkościami. Zapraszam Was serdecznie do wspólnego tworzenia i oglądania. Do zrobienia zawieszek będą mi potrzebne dodatki do wycinania z kolekcji Płatki na wietrze, bloczek Flowers i paski. Będę też korzystała z małych arkuszy z zestawu Płatki na wietrze. Szczególnie interesują mnie te papiery ze względu na tą tęczę kolorów. Ten sam motyw powtarza się na darmowych paseczkach dostępnych do tej kolekcji. Oprócz tego będę wykorzystywała ścinki arkuszy z kolekcji 30 na 30, ponieważ z tych kolorów będę wycinała tła do jajeczek. Oprócz tego będą mi potrzebne grubsze papiery, to jest 250 gram, zwykły Bristol. Również będę używała papieru wizytówkowego z jakimś ciekawym motywem. Tutaj jest wytłaczany motyw tkaniny. Przydadzą się też do usztywnienia jajeczek jakieś resztki po opakowaniach z recyklingu. Oprócz tego będziemy używać zestawu ozdobnych nożyczek i dziurkaczy. I tradycyjnie przyda nam się klej, jakieś sznureczki dopasowane kolorami do papierów, również kostki 3D i opcjonalnie przyda się również farba. Do wykonania moich zawieszek będę wykorzystywać jajeczka w czterech rozmiarach. Te kształty wycięłam, wykorzystując wykrojniki Nellis, ale takie wzory możecie sobie przygotować sami we własnym zakresie. Ważne jest tylko to, żeby każde następne jajeczko było mniejsze od poprzedniego o około 2 mm. Moje największe jajko ma wysokość 11 cm i szerokość 7,5 cm, ale korzystając z tego kursu możecie przygotować sobie te zawieszki w dowolnej wielkości, jaka będzie Wam pasowała. Do zrobienia pierwszego jajeczka wykorzystam papier bazowy Bristol w największym pierwszym rozmiarze. Do tego będzie druga warstwa również w największym rozmiarze w kolorze żółtym, usztywnienie w rozmiarze trzecim, usztywnienie w najmniejszym czwartym rozmiarze oraz warstwa w czwartym rozmiarze z wytłaczanego papieru. To jajeczko będzie w kolorach żółtym, niebieskim i zielonym. Mam już dopasowane do tego sznureczki i zacznę od tego, że tą warstwę żółtą przytnę dookoła nożyczkami, które nadadzą jej taki ciekawy, poszarpany kształt.
Żółta warstwa jest już przycięta. Teraz podkleję ją usztywnieniem, przykleję całość do bazy, zrobię dziurkę i przewlokę sznurek. Baza jajeczka jest już gotowa. Teraz zajmiemy się warstwą, która będzie bardziej dekoracyjna. Zaczniemy od tego, że górną warstwę przetnę nożyczkami mniej więcej w tym miejscu. Tę część na razie odłożę, a tę przykleję od razu do usztywnienia. Te sklejone elementy odkładam na razie na bok, natomiast do tej części będę doklejała kolejne warstwy wycinane z papierów kolorowych oraz z papieru z tym wytłoczeniem w formie tkaniny. Będę wycinała te kolejne warstwy również tymi nożyczkami, które tworzą kształt fali.
Górna warstwa jest już gotowa. Teraz można te fragmenty kolorowe pomalować delikatnie białą farbą, żeby całość lepiej pasowała nam do tej żółtej bazy. Teraz przykleję górną warstwę do bazy naszego jajeczka. Wykorzystam do tego kostki 3D, a następnie dodam elementy z arkuszy do wycinania, żeby ozdobić to jajeczko. Pierwsze gotowe jajeczko prezentuje się w ten sposób. Wykorzystam jeszcze szpachelkę, żeby delikatnie podważyć te krawędzie, ponieważ starałam się nie doklejać ich do samego końca, żeby uzyskać taki efekt trójwymiarowości. Dzięki temu jajeczko będzie jeszcze ciekawiej wyglądało. Druga zawieszka będzie wykonana z następujących elementów. Z rozmiaru pierwszego, największego baza z Brystolu, drugi rozmiar kolorowy papier, w takim kolorze, w jakim będziecie chcieli tą zawieszkę wykonać, trzeci rozmiar usztywnienie, czwarty rozmiar usztywnienie oraz warstwa, ta, która będzie na samej górze, wykonana z wytłaczanego papieru. Kolejność pracy będzie taka sama jak przy pierwszym jajeczku, z tą różnicą, że wybrałam teraz inny wzór nożyczek, a kwiaty do udekorowania jajeczka wykonam wykorzystując dziurkacze. Dodam też listki z dziurkacza, a resztę elementów wybiorę z wycinanek.
Ostatnią, trzecią zawieszkę wykonamy w podobny sposób jak tę poprzednią, czyli potrzebujemy bazy z brystolu w rozmiarze pierwszym, kolorowego tła w rozmiarze drugim, usztywnienia w rozmiarze trzecim i czwartym oraz białego jajka z wytłaczanego papieru również w rozmiarze czwartym. Żeby sobie trochę urozmaicić to jajeczko, dodamy koronkę wyciętą dziurkaczem brzegowym, białe listki oraz falbanki wykonane takim wzorem nożyczek. Dodam tutaj też akcent w postaci papierowych kwiatków. Tym razem te kwiatki były wykonane techniką na mokro, więc będzie można zobaczyć różnicę w porównaniu z tymi kwiatkami, które były formowane na sucho. Pojawią się również w tej wersji kwiatki wycinane z pasków.